No i co? Żadnego roweru w zasięgu wzroku. Ten Major to nienawidzi rowerów. Ale kota już zobaczył. Zostaw kotka. Definitywnie się ciebie boi. To teraz się zaczyna taka siłownia z Majorem. On strasznie ciągnie, gdy widzi rower. I nie mogę go tego oduczyć. Nawet gdy ja jadę na rowerze, Major chce gryźć opony. No trudno, chyba nic z tym nie da się zrobić. Chodź. To co te rowery ci kiedyś zrobiły? Nic mu nie zrobiły. Tak samo pociąg. A jednak tak bardzo chce gonić rowery i pociągi. To jest to, co Major nienawidzi najbardziej. Trzy rzeczy. Rowery, pociągi, a agresywne psy. O tak, agresywnych psów też nienawidzi. Ale to tylko drobne sprawy. Na szczęście nic nie ma do samochodów. Dziwne, że chce biegać za samochodami, kiedy oddziela go od nich płot. No trudno. Ale przynajmniej na chodniku nie biega za każdym autem. Co nie? Typowe. <laughs> Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia następnym razem. Na razie.